Przyjemność powitać Kancelarii Prezesa Rady Ministrów na konferencji Jak skutecznie walczyć z korupcją. Witam serdecznie i dziękuję za przybycie panu ministrowi sprawiedliwości Adamowi Bodnarowi. Jest mi niezmiernie miło powitać tak licznie przybyłych gości, wszystkich państwa, prokuratora krajowego, sekretarza stanu, szefów służb specjalnych, wojewodów, wiceprezesa Najwyższej Izby Kontroli, dyrektorów i przedstawicieli administracji rządowej i samorządowej, prokuratorów, mecenasów, funkcjonariuszy służb mundurowych, ekspertów, dziennikarzy i wszystkich Państwa witam niezmiernie gorąco i serdecznie. Jako pierwszego do zabrania głosu zapraszam gospodarza dzisiejszego wydarzenia, pana ministra Tomasza Siemoniaka, koordynatora służb specjalnych. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panowie ministrowie, państwo wojewodowie, szefowie służb, szanowni państwo, parlamentarzyści, przedstawiciele organizacji pozarządowych, pozwoliliśmy sobie zorganizować wspólnie z ministrem Bodnarem, ministrem Kierwińskim tę konferencję, aby w takim momencie bardzo ważnym dla rządu premiera Donalda Tuska porozmawiać o tym, jak skuteczniej walczyć z korupcją. Powodem tej konferencji jest nasze przekonanie, że korupcja to nie tylko pewne zjawisko kryminalne, które przez odpowiednie służby, przez uczciwych obywateli powinno być piętnowane, ścigane. Korupcja ma dużo większe skutki i badania dotyczące wpływu korupcji na stopień zaufania do instytucji publicznych, skłonność do inwestowania w danym kraju, poczucie obywatela o jego wpływie na rzeczywistość, ma to wszystko zasadniczy wpływ. Jeśli pojawia się wirus czy rak, jakiego słowa tutaj można użyć, korupcji, bardzo wiele rzeczy, bardzo wiele przedsięwzięć jest po prostu niweczonych i państwo, współczesne państwo musi umieć sobie z tym radzić. Współczesne państwo musi wyprzedzać przestępczość korupcyjną na tych polach, na których ta przestępczość się pojawia bądź może się w najbliższej przyszłości pojawić.
Chcę Państwa zapewnić, że rząd premiera Donalda Tuska, wszyscy ministrowie, wszystkie służby, prokuratura mają świadomość, jak to jest ważne, jak to jest priorytetowe. Mamy też świadomość taką, że wbrew pozorom przez ostatnie 8 lat, mówię tu nie o opozycyjnej, znaczy o takiej krytyce z pozycji niedawnego polityka opozycyjnego, ale o obiektywnych wskaźnikach, rankingach korupcji w Polsce, pozycja Polski się znacząco pogorszyła. Więc te wskaźniki choćby pokazują, że nie jest z tym dobrze i trzeba z tej sytuacji wyciągać wnioski. Jakie wnioski wyciągamy i chcemy, żeby były dziś przedmiotem dyskusji? Zostały zmienione wytyczne do walki z korupcją, tak zwana tarcza antykorupcyjna. Obowiązujące od stycznia 2015 roku, przyjęte jeszcze przez premier Ewę Kopacz, w niezmienionym stanie dotrwały do marca tego roku, gdy premier DonaldTusk po całej procedurze obejmującej Kolegium Służb, Komisję Służb i również opinię prezydenta Rzeczypospolitej wydał nowe wytyczne po to, żeby pokazać nową organizację tej walki z korupcją, nowe zagrożenia, które się pojawiają i samym takim faktem politycznym zachęcić do tego, żeby różne organy, a także i takie, które nie mają w tym zakresie zadań wprost walki z korupcją, zaczęły widzieć w tym problem i priorytet obecnego rządu. To, że również pozytywna opinia prezydenta w tym obszarze się pojawiła co do tego dokumentu, poczytujemy za wolę tego, żeby walka z korupcją była ponadpartyjna, ponad podziałami, bo te kwestie przecinają podziały, wiążą się z tym, kto rządzi bądź kto ma wpływ na jakieś decyzje. Inną bardzo ważną kwestią, którą się zajmujemy, o tym będzie mowa też później, jest przygotowany przez nas projekt likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, wywodzący się z takiego przekonania, że z jednej strony bardzo mocno chcemy dalej walczyć z korupcją, ale z tych powodów, o których już powiedziałem, tej mizernej skuteczności, być może w panelach będzie mowa o tym, ile realnie spraw było przedmiotem działania CBA, ile spraw dotyczących ludzi władzy, bo jeśli chodzi o ludzi opozycji, tutaj Rozmach był absolutnie szeroki. Kwestie upartyjnienia i działania w interesie różnych ośrodków politycznych, a nie w interesie państwa. Różne sprawy, w których gdy obiektem zainteresowania miał się stać ktoś reprezentujący ówczesną władzę, były zamiatane pod dywan, odsyłane. Niesławną rolę w tym procederze też odgrywała upartyjniona prokuratura. Będzie dzisiaj też miał okazję wypowiadać się w tych sprawach pan prokurator krajowy Dariusz Korneluk. Dlatego uznaliśmy, że walka z korupcją w państwie może i powinna być inaczej zorganizowana, że stworzymy nową instytucję w policji, Centralne Biuro Zwalczania Korupcji, oddając dużą część walki z korupcją właśnie policji. Jeśli Państwo śledzą na przykład działania CBA przez ostatnie lata, zauważą, ile tam jest spraw, które mają charakter wyłącznie lokalny. Walczyć trzeba z korupcją oczywiście na każdym poziomie, ale czy jest potrzebna silna służba specjalna do tego, żeby w małym urzędzie gminy bądź w małym szpitalu walczyć z korupcją na niskim poziomie i na niskim szczeblu? Do tego potrzebna jest inna struktura, właśnie policja. Policja zorganizowana w sprawdzony sposób, to jest wzór Centralnego Biura Śledczego Policji już ponad 20 lat. Ta struktura pokazuje, że jest skuteczna, działając w oderwaniu od pewnych lokalnych uwarunkowań, skutecznie walczy z tą najpoważniejszą przestępczością. Tak chcemy, żeby było zorganizowane Centralne Biuro Zwalczania Korupcji. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ma w swych zadaniach walkę z korupcją, więc to nie jest dla funkcjonariuszy tej agencji i szefostwa nic nowego. Ma przejąć walkę z korupcją na tym poziomie rządu ogólnokrajowym, wielkich zagrożeń, wspólnie ze Służbą Kontrwywiadu Wojskowego, wielkich kontraktów modernizacyjnych, gdzie z natury rzeczy, z wielkości kwot, miliardów złotych publicznych angażowanych w te przedsięwzięcia, te zagrożenia po prostu się pojawiają. I wreszcie Krajowa Administracja Skarbowa, która przejmie ten obszar CBA, który dotyczy oświadczeń majątkowych wszystkich osób, które takie oświadczenia majątkowe muszą składać. Tutaj dodam, że jesteśmy posłowie z kilkoma ministrami co do tego, że do podjęcia jest kwestia uporządkowania sfery oświadczeń majątkowych. Państwo wiedzą, dziś różne są dla różnych kategorii, nawet są różne terminy składania.
System jest bardzo staroświecki, więc chcielibyśmy, żeby po zakończeniu na etapie parlamentarnym, zobaczymy, jakie będą decyzje prezydenta, kwestii likwidacji CBA zająć się uporządkowaniem w państwie kwestii oświadczeń majątkowych. Krajowa Administracja Skarbowa tutaj jest szczególnie cennym partnerem, który tym zadaniem może się zająć. Więc przed nami oczywiście kwestia legislacji, o której wspomniałem, potem takiego przeprowadzenia wszystkich działań, żeby w sposób bezproblemowy w nowej strukturze podjąć kwestię walki z korupcją. Chciałbym, dziękując wszystkim, którzy na tę konferencję dziś przybyli, pełna sala świadczy o wadze problemu, dziękujemy za to, podziękować organizacjom pozarządowym, które odgrywają ogromną rolę w walce z korupcją, które podjęły wiele różnych projektów przez ostatnie 30 lat w tym obszarze. Będą ich przedstawiciele uczestniczyć w dyskusjach panelowych. Chcę powiedzieć, że bardzo mocno dostrzegamy waszą aktywność, wasze zaangażowanie, podobnie jak nieocenioną rolę, szczególnie przez ostatnie lata, dziennikarzy śledczych też są tutaj z nami na tej sali. Zapraszaliśmy ich, ci, którzy nie śledzą jakichś obecnych afer czy przyszłych afer. Mam nadzieję, tutaj znaleźli te 2 godziny, żeby posłuchać. Jesteście w tym procesie niesłychanie ważni. Bardzo wiele afer, nieprawidłowości nie byłoby wykrytych, nie byłoby podjętych tematów, gdyby nie wasza praca, często z narażeniem samego siebie, często niewdzięczna, często pochłaniająca tygodnie, miesiące i nie niosąca jakiegoś taniego sukcesu. Bo sprawa walki z korupcją nie jest tylko sprawą rządu i jego instytucji. To sprawa wszystkich obywateli, którzy widzą nieprawidłowości i są gotowi o nich informować, kogo trzeba. Nawiasem mówiąc, na ukończeniu już lada moment w parlamencie projekt ustawy o sygnalistach, też zapowiadany przed laty, ale jakoś nie podjęty. Niesłychanie istotna kwestia dla właśnie walki z korupcją, walki z różnymi innymi nieprawidłowościami. To są różne narzędzia, które stawiamy wszystkim tym, którzy uważają, że uczciwość, rzetelność, przejrzystość są fundamentalne dla życia publicznego, bo walka z korupcją to jest Piętnowanie, karanie nieuczciwych urzędników czy nieuczciwych decydentów na różnych szczeblach. Ale to jest też świadomość taka, że nie należy dawać, nie należy takiej pokusie ulegać i należy wszelkiego rodzaju tego typu zachowania piętnować. To się w ostatecznym rozrachunku opłaca wszystkim. A jeśli minister Bodnar, prokurator Korneluk będą mieć mniej pracy, w związku z tym, że korupcja będzie spadała, to tylko się ucieszą, bo na innych polach im zadań nie brakuje. W tym sposobem zapraszam do, chociaż chyba zrobi to pan rzecznik Dobrzyński, więc nie będę tutaj wchodził w jego. Jeszcze raz państwu dziękuję i liczę na to, że w tych sprawach ustanawiamy pewien format wspólnej dyskusji, szerokiej dyskusji, budowania pewnych rozwiązań, wysłuchania też głosu opinii publicznej, właśnie żeby walczyć skutecznie z korupcją i z innymi patologiami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Zapraszam pana ministra sprawiedliwości, pana Adama Bodnara. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, dostojni zgromadzeni goście dzisiejszej konferencji, dzisiejszego spotkania poświęconego walce z korupcją. Przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować panu ministrowi Tomaszowi Siemoniakowi za podjęcie tej inicjatywy i za to, że mogę się podzielić kilkoma refleksjami na temat tych najważniejszych kwestii, które powinny być zaakcentowane w kontekście walki z korupcją. Drodzy Państwo, to zagadnienie ściśle się wiąże z kwestią przywracania praworządności. Nie można wyobrazić sobie państwa, które byłoby wolne od korupcji i w którym jednocześnie sądy i prokuratura byłaby podporządkowana politykom. I drodzy Państwo, to nie jest tylko i wyłącznie teza, która jest przygotowana na potrzeby dzisiejszej dyskusji, ale jest ona ściśle związana z tym, co się działo w Polsce w ciągu ostatnich lat, ale także z tym, co było przedmiotem refleksji ze strony organizacji międzynarodowych, które badały w Polsce występowanie problemu korupcji i badały także, zastanawiały się nad tym, czy polskie mechanizmy są wystarczające, aby skutecznie przeciwdziałać korupcji. Organizacją międzynarodową, czy można powiedzieć organem jednej z organizacji międzynarodowych, który ma tutaj szczególne znaczenie, to jest GRECO, czyli skrót od agendy, która się nazywa Grupa Państw Przeciwko Korupcji. To jest, można powiedzieć, taka odmiana Komisji Weneckiej, tylko że zajmująca się właśnie korupcją, działająca w ramach struktur Rady Europy. I GRECO wielokrotnie analizowało sytuację w Polsce. Analizowało pod dwoma, z punktu widzenia dwóch perspektyw. Po pierwsze, takie regularne raporty okresowe, Były przygotowywane i analizowano w nich różne mechanizmy dotyczące przeciwdziałania korupcji wśród osób zajmujących najwyższe stanowiska państwowe, ale także sędziów, prokuratorów, także osób, które są po prostu piastunami władzy. No i z tych ewaluacji, które były dokonywane przez Greco, wynika, że Polska najzwyczajniej w świecie nie spełnia wielu standardów dotyczących praktyk związanych z integralnością, oświadczeniami majątkowymi, dostępem do informacji publicznej i różnych mechanizmów, które całościowo mają przeciwdziałać występowaniu korupcji. Akurat jesteśmy obecnie na etapie, kiedy został wydany piąty raport ewaluacyjny dotyczący Polski i wiele z rekomendacji, które zostało wyrażonych przez Greco we wcześniejszych latach, nie zostało wypełnionych przez Polskę. Greco oczekuje, że do końca czerwca Polska przedstawi swój raport z tym, co udało się w tym zakresie zrobić. I myślę, że ta dzisiejsza konferencja jest najlepszą okazją, żeby się zastanowić, gdzie mamy braki i co należałoby naprawić, tym bardziej, że mamy trochę czasu, aby wypełnić ten termin, aby po prostu najzwyczajniej w świecie realizować te rekomendacje międzynarodowe czy zobowiązania międzynarodowe, które się z tym wiążą. Natomiast, co ciekawe, i to się dość rzadko zdarza, Greco w ciągu ostatnich lat także postanowiło przygotować raport ad hoc, czyli taki raport wynikający z aktualnej sytuacji w Polsce. I w 2018 roku ten raport dotyczył sytuacji w sądownictwie oraz w prokuraturze. I zwłaszcza sytuacja w sądownictwie była przedmiotem dużego zaniepokojenia. Wtedy, przypomnijmy, powstała Izba Dyscyplinarna oraz Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. W Sądzie Najwyższym trwały liczne działania, które podważały niezależność sądownictwa. I tak naprawdę, jeżeli byśmy spojrzeli na zagadnienie z tej perspektywy, no to dzisiaj jesteśmy na etapie wypełniania tych rekomendacji, które wtedy zostały wskazane, czyli naprawianie sądownictwa, naprawianie niezależności prokuratury, przywracanie niezależności sądów jest w istocie też wypełnianiem tych rekomendacji międzynarodowych, które pojawiały się w działaniach Greco. Także tutaj to powiązanie tych dwóch czynników jest bardzo wyraźnie widoczne i być może my postrzegamy te rzeczy jako trochę będące w osobnych resortach czy w osobnych działach, ale tak naprawdę one są ze sobą powiązane i bez niezależnej prokuratury, bez sądów, które nie są poddane naciskom politycznym, nie poradzimy sobie też długoterminowo z walką z korupcją. Natomiast wydaje mi się, że jak dyskutujemy o sądach, to ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Polska szczęśliwie, i to jest myślę, że jeden z naszych takich dużych sukcesów transformacji, że w odróżnieniu od wielu państw regionu Europy Środkowo-Wschodniej, my w Polsce poradziliśmy sobie dość poważnie z tym, że nie występował poważny problem korupcji wśród sędziów jako takiej.
Oczywiście są różne działania, mechanizmy wpływania na niezależność sądów, natomiast co ciekawe, ten problem występowania korupcji w wymiarze sprawiedliwości jest w zasadzie niewielki i myślę, że przynajmniej pod tym względem mamy lepiej, ponieważ te państwa, które sobie radzą z korupcją w wymiarze sprawiedliwości, muszą po prostu ponieść o wiele większy wysiłek transformacyjny. Natomiast w naszym przypadku my musimy sobie po prostu poradzić z przywróceniem niezależności sądownictwa i z zapewnieniem jego normalnego, rzetelnego funkcjonowania i także z odpowiednią pracą prokuratury, tak aby prokuratura mogła stabilnie współpracować z policją oraz służbami specjalnymi w kontekście walki z korupcją. Natomiast, drodzy Państwo, walka z korupcją to nie są tylko i wyłącznie mechanizmy instytucjonalne. To jest także, można powiedzieć, ogólny klimat i ogólne podejście państwa do relacji z obywatelami, do relacji z organizacjami społeczeństwa obywatelskiego. I bardzo się cieszę z tej zapowiedzi pana ministra, że zostaną podjęte różne działania dotyczące oświadczeń majątkowych, bo myślę, że to budziło wiele i budzi cały czas wiele wątpliwości, w jaki sposób ta procedura funkcjonuje, jak ona może być też wykorzystywana czy nadużywana. Natomiast zwróciłbym uwagę na jeden czynnik, który dla mnie ma istotne znaczenie, a mianowicie ogólnie przyjmuje się, że poziom korupcji siłą rzeczy się zmniejsza, w tym w państwach, w których występuje i w których jest realizowana zasada jawności życia publicznego. Czyli zagwarantowanie powszechnego dostępu w rzeczywistości realizowanego do informacji publicznych, rejestry umów cywilnoprawnych, ujawnianie tak daleko jak się da różnych procedur, które są wdrażane w toku wykonywania władzy. To jest jeden z tych mechanizmów, który także przeciwdziała występowaniu korupcji. I wydaje mi się, że to jest dobry moment, abyśmy w Polsce wrócili do dyskusji, która się toczyła w latach mniej więcej 2012-2014, a mianowicie to była dyskusja na temat przystąpienia Polski do takiej inicjatywy międzynarodowej, która się nazywa Open Government Partnership. To jest inicjatywa, która zrzesza 75 państw, które deklarują przywiązanie do tego, że sprawowanie rządów przyjmuje charakter jawny, że dba się o przejrzystość podejmowania decyzji, a także o rzeczywisty dostęp do informacji publicznej. Myślę, że to jest istotne z punktu widzenia tego, także tych nadużyć, które teraz na bieżąco są ujawniane. I proszę zauważyć, że to, o czym mówił pan minister, czyli o pracy dziennikarzy śledczych, ja myślę, że teraz w tym momencie, i tak przynajmniej to widzę w praktyce mojego resortu, To, że Ministerstwo Sprawiedliwości na bieżąco ujawnia różne umowy cywilnoprawne, które były zawierane w ciągu ostatnich 8 lat, jest, można powiedzieć, też doskonałym materiałem uzupełniającym, wspierającym dla dziennikarzy śledczych, którzy posiadając taką wiedzę są w stanie lepiej poukładać różne elementy układanki i przedstawić opinii publicznej pewne procesy, pewne zjawiska, które w ciągu ostatnich lat występowały. Także zwróciłbym uwagę na kwestię właśnie takiego szerszego spojrzenia na to zagadnienie. Natomiast druga kwestia, która jest istotna, to, drodzy Państwo, dzisiejsza konferencja moim zdaniem doskonale wpisuje się w to, co nas czeka w pierwszej połowie 2025 roku, ponieważ w Unii Europejskiej toczy się bardzo intensywna praca nad przyjęciem kompleksowej dyrektywy dotyczącej walki z korupcją. Prezydencja belgijska obecnie postępuje z tymi pracami, natomiast z pewnością tych prac nie zakończy. Raczej trudno się spodziewać, żeby w czasie prezydencji węgierskiej nastąpił jakiś gigantyczny przełom. No i tak naprawdę później mamy pierwszą połowę 2025 roku, kiedy to na Polsce będzie spoczywać ciężar tych negocjacji i ustalania ostatecznego kształtu dyrektywy unijnej w kontekście walki z korupcją, dyrektywy, która będzie uzupełniała dotychczas istniejące akty prawa międzynarodowego i która będzie zapewniała większą spójność na forum państw członkowskich Unii Europejskiej w kontekście walki z korupcją. I myślę, że im więcej my zrobimy w kraju, im więcej stworzymy dobrych praktyk, rozwiązań i naprawimy różne błędy i nadużycia z ostatnich lat, tym będziemy bardziej wiarygodni w kontekście prac nad dyrektywą w pierwszej połowie 2025 roku i jestem przekonany, że będzie to jeden z priorytetów naszej prezydencji w Unii Europejskiej. Także ze swojej strony deklaruję pełną współpracę i cieszę się, że będę mógł w tym zakresie współpracować z panem ministrem koordynatorem oraz z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Bardzo państwu dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji głos zabierze podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji pan profesor Maciej Duszczyk. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni panowie ministrowie, szanowni państwo parlamentarzyści, szanowni państwo wojewodowie, wszyscy zgromadzeni. W imieniu pana ministra Kierwińskiego, który bardzo przeprasza, że nie może w tym momencie uczestniczyć w tej bardzo ważnej konferencji, chciałem przekazać dosłownie kilka słów tego, co dzieje się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i jakie działania są planowane. Też podzielić się taką trochę refleksją bezpośrednio z tym, czym ja się zajmuję, za co jestem odpowiedzialny w resorcie, czyli w kwestiach migracyjnych. Szanowni Państwo, oczywiście to truizmem jest powiedzieć, że dla ministra spraw wewnętrznych i administracji kwestia walki z korupcją jest i musi być absolutnym priorytetem. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia służb, które podlegają ministrowi spraw wewnętrznych. Natomiast Trzeba doskonale sobie z tego zdawać sprawę, że korupcja jest akurat tym elementem życia społecznego, który oddziaływuje praktycznie na wszystkich obywateli. Znaczy, kiedy nawet my sobie momentami nie zdajemy sprawy z tego, że korupcja nas bezpośrednio dotyka, ponieważ jakiś przetarg czy jakieś inne działanie państwa zostało w taki sposób przeprowadzone, że ono nie jest ani transparentne, ani uczciwe. To się przekłada w wyższych cenach, to się przekłada w braku pewności, się przekłada w wielu innych aspektach życia społecznego, a więc dla każdego państwa demokratycznego, dla każdego ministra spraw wewnętrznych i administracji, również wszystkich ministrów, to powinno być priorytetem, ponieważ to bezpośrednio wpływa na zjawisko, które popisywane jest w literaturze i w takim, można powiedzieć, elemencie opisu społeczeństwa jako dobrostan społeczny. Otóż dobrostan społeczny to nie tylko i wyłącznie kwestia ekonomiczna, to nie tylko i wyłącznie kwestia tego, co wchodzi nam w taki wskaźnik, który nazywa się Human Development Index, ale dobrostan to są też wszystkie elementy pewności funkcjonowania w danym państwie i korupcja jest tym elementem, który bardzo mocno na ten właśnie dobrostan wpływa. Oczywiście w ramach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, tym organem, tą instytucją, która walczy z korupcją, ale również musi mieć bardzo ważne instrumenty wewnętrznej walki z korupcją, to oczywiście jest policja. Policja ma swój departament dotyczący kwestii zwalczania korupcji ekonomicznej, ale teraz Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, z tego, o czym mówił pan minister Siemoniak, będzie tworzyło niezależny w ramach policji instytucję Centralne Biuro Zwalczania Korupcji. A więc to jest też w pewien sposób przeniesienie do policji, zwiększenie zakresu działania policji w walce z korupcją, skoordynowanie działań. Z punktu widzenia wewnętrznych procedur to jest też również oczywiste. To jest kwestia czy policji, czy Straży Granicznej, instrumenty, które muszą dawać pewność, że same działania korupcyjne w ramach tych służb są eliminowane i nie ma przyzwolenia też na to zjawisko, bo to przyzwolenie jest również bardzo tutaj istotne właśnie z punktu widzenia tych społecznych aspektów funkcjonowania służb. Szanowni Państwo, z mojego punktu widzenia, jako osoby, która nadzoruje współpracę międzynarodową ministerstwa, ale również tą kwestię migracyjne, to mogę powiedzieć w następujący sposób, że czasami sobie nie zdajemy sprawy, jak korupcja w zakresie migracji, tutaj oczywiście mam na myśli kwestie wizowe, wpływa na wizerunek państwa. Znaczy, kiedy rozpoczęła się dyskusja o aferze wizowej, ja dostałem też od swoich kolegów z całego świata różne telefony, pytanie, co się dzieje, tak? Bo to jest trochę nie do zrozumienia, tak? Ponieważ to jest destrukcyjne nie tylko i wyłącznie dla kwestii dotyczących samego naszego państwa i kwestii funkcjonowania polskich placówek dyplomatycznych, czy w ogóle systemu konsularnego, który wchodzi w system migracyjny. Oczywiście system konsularny to jest MSZ, ale całe zjawiska migracyjne to jest dużo szerszy obszar i to jest destrukcyjne dla wizerunku państwa jako państwa Schengen po prostu. Tak? W tym momencie traci się do nas zaufanie i te konsekwencje trzeba będzie odbudowywać. Na szczęście budujemy mocny wizerunek państwa odpowiedzialnego, a więc tutaj miejmy nadzieję, że to się szybko, szybko naprawi, ale pytanie o zdolność systemu, o zaufanie do państwa w tym bardzo, bardzo, bardzo dzisiaj istotnym temacie politycznym, jakim są migracje, należy na to bardzo mocno zwracać uwagę. A więc takie nieoczywiste zjawisko, tak? Czasami o tej korupcji trochę myślimy inaczej, nieoczywiste zjawisko, właśnie bardzo, bardzo z elementami korupcji na pewno, wpływające bardzo destrukcyjnie na pozycję państwa, nie tylko i wyłącznie w ramach własnego społeczeństwa, ale również na pozycję międzynarodową w ramach Unii Europejskiej. Dlatego tak bardzo cieszę się, że minister Kierwiński wydelegował mnie dzisiaj na możliwość tutaj też powiedzenia paru słów i przysłuchania się prezentacjom, bo na pewno też będę mógł sporo z tego skorzystać w swojej dalszej pracy, co bardzo dziękuję panu ministrowi Siemoniakowi za organizację, za ideę i pomysł organizacji tej konferencji, wszystkim państwu za udział. Jeszcze raz w imieniu ministra Kierwińskiego przepraszam, że nie jest obecny, ale w drugim panelu będzie minister Mroczek, bezpośrednio nadzorujący Policję i Straż Graniczną. Na pewno przedstawi więcej statystyk i szczegółów naszych działań.